Płacenie za czynności.
Mhm.
Mam na myśli takie postępowanie, jak kiedyś się spotkałem z tym, że jest dział sprzedaży, no to najpierw ci zapłacimy za to, żebyś miał za twój wynik, no ale w pewnym momencie szef mówi, ty, a weź jeszcze tam objedź tych klientów i przed świętami im prezenty rozdaj. A przedstawiciel handlowy, nie w pojedynczej osobie, tylko w postaci wielu osób, mówi, no ale za to nam musisz dodatkowo zapłacić. To jest dodatkowa czynność, którą ja wykonam. No ale jak to?
Mhm.
No przecież to są twoi klienci. No ale ty chcesz, żeby mi prezenty rozwiózł. W związku z tym pięć dych od klienta albo nie jadę. Bo byli tak bardzo nauczeni transakcyjności.
Aha. No tak.
I to są rzeczy, na które trzeba bardzo, bardzo u- uważać.
To ja bym, ja bym chciał dodać, e, mamy w tytule pięć błędów menedżerskich, e,
No już ich chyba z siedemset wymieniliśmy.
ale ja, jak y, y, trzymając się tej grubszej nomenklatury, y, uznaliśmy, że błędem jest ocena ludzi wyłącznie za wyniki, no to z drugiej strony koniecznie musimy dodać, a nie musimy komentować, że ocena ludzi wyłącznie za działania, bez patrzenia na wyniki, o czym trochę jest przy okazji tego płacenia za godziny.
Oczywiście.
Natomiast ten